Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, tramadolihydrochlor się kłania. Ciekaw jestem, ilu z Was się dzisiaj odezwie. Słuchajcie, problemy jakie ja mam z Riparium to są... Zaczęło się od filtra ogólnie rzecz biorąc. Pamiętacie tego JBL-ka starego E700. Cześć Grzesiu, cześć Wojtek. Filterek ma już ze 4 lata przynajmniej. I jakiś czas temu wysiadła już mu pompka. No i trzeba było się zaciągać teraz, żeby tą pompkę, żeby filterek nabrał wody, żeby go w ogóle uruchamiać. A teraz któregoś dnia po prostu przychodzę wieczorem, a tutaj pełno wody na podłodze i tutaj dookoła na biurku. I co? I zacząłem wszystko oglądać, sprawdzać. Myślałem na początku właśnie, że akwarium poszło. A to po prostu gdzieś tam pękła rurka pękła albo się rozszczelniła rurka w tym filterku. Inną sprawą jest to, że muszę chyba jednak zrezygnować z tego filterka tutaj, ponieważ no, szyba jest cały czas odsunięta i ten no, riparium nie jest nawilżane tak jak powinno być. Tam nie ma utrzymywanej odpowiedniej wilgotności, która tam powinna być utrzymywana cały czas. Czyli w granicach no, minimum uważam 60-80%, tak mniej więcej. Drugą sprawą jest to, że u góry jest w obudowie zasilacz. Zasilacz jest po lewej stronie i grzeje. No niestety tutaj, nie wiem czy będziecie widzieć, później Wam pokażę zbliżenia z łapy. Tam po prostu mi w tym kącie rośliny usychają. Te dysze są skierowane jednak tak trochę bardziej w dół. Może jakbym je tutaj trzymał, czy tam spryskiwał. Staram się spryskiwać przynajmniej raz dziennie, raz na 2 dni ten róg, no ale i tak niestety tam się nie... Jest za ciepło po prostu od tego zasilacza, od tych LEDów i tam raczej mi nic nie chce rosnąć. To jest jedyne miejsce. Może posadzę tam tą bakopę, która tutaj mi się, chociaż do końca nie jestem pewien, ale ta bakopa, podobno bakopa Carolina, tak została sprzedana w każdym razie mi. W każdym razie rozrasta mi się w takim tempie, że no niedługo będę musiał ją przycinać, bo zagłusza pozostałe rośliny, które zostały u góry posadzone.
Cześć Mateusz, cześć Sebastian. Słuchajcie, co jeszcze? Posadziłem jakiś czas temu kwiata, którego tutaj zapewne widzicie, a który po prostu z czasem mi marnieje. Jedna część ładnie zaczyna odbijać do góry, a pozostała po prostu oklapła jak... Nie będę mówił co. Musiałbym może pod ten brawerana pod spód, pod korzeniem mu podłożyć albo wiagrę, to może to by się podniosło. Kolejną rzeczą i ostatnią, w sumie, no nie, no nie ostatnią, którą nie mogę zwalczyć, to miał być Rio, Biotop Rio Meta i walczę cały czas z parametrami, niestety nie jestem w stanie ich utrzymać. To ze względu na to, chyba żeby musiał, wiecie co, robić podmiany z wody o odpowiednich parametrach. Może wtedy by mi się to udało trzymać. No niestety, woda spływając po tych ściankach, a tutaj robię bardzo rzadko podmiany, więc woda spływając po tych ścianach, gdzieniegdzie jest ziemia, w większości to jest torf, ona po prostu zmienia parametry i nawet jak tutaj używałem węgla aktywnego w filtrze, to po prostu ta woda cały czas ma delikatnie herbaciany kolor. Dziękuję Wam za opinię. Używam tutaj liście katapangu, w tej chwili nawet, czekajcie, może zobaczycie, postaram się Wam to pokazać. Popatrzcie, są liście katapangu, są szyszki olchy i tutaj jest ząbek czosnku. To jest kolejny mój problem, a mianowicie jaki? Wiecie co, sypnę może żarcia tym moim rybom, to może się pokażą, to zobaczycie, co tam jest. Ramireska mi zachorowała, słuchajcie. Z ramireską jest problem taki, że wychodzi jej oko. Po prostu wygląda tak, jakby dostała porządnie w zęby od kogoś na mieście. A z tego co wiem, to nigdzie nie wyłaziła, więc nie wiem, może w nocy się gdzieś szlaja. W każdym razie to oko wygląda bardzo nieciekawie. Z tego względu właśnie troszeczkę dosypałem soli z dodatkiem aloesu do wody. To jest pierwsza rzecz. Drugie dałem ząbek czosnku, a trzecia właśnie te liście katapangu i szyszki czarnej olchy. Więc to wszystko tutaj dołożyłem właśnie, żeby jakoś wspomóc odporność tych swoich rybek.
Wiecie, co jeszcze wykombinowałem? Teraz tak sobie wpadłem na ten pomysł, że dawno ich nie karmiłem żywym pokarmem. I chyba będę musiał zaraz pójść do swojej hodowli dafni i im coś tu wpuścić. Szczerze powiedziawszy, to jest jedyny zbiornik, w którym ryby są tak aktywne i pływają sobie tutaj przy przedniej szybie. To jest pierwszy raz, kiedy właściwie jest taka cisza i się nie pokazują. Tutaj jest obsada, to są kiryski malutkie, czyli Corydoras habrosus. Tych, no właśnie mówię, Sebastian. Tych ryb jest 10 sztuk, czyli kierysków malutkich. Jest, tak, jest Grzesiu oryginalny filterek, jest mały wewnętrzny filterek JBL-a, tylko że on jest ustawiony na przepływ minimalny, ponieważ wypływa tutaj woda z tej strony, tutaj wodospad taki jest. Jak jest ten filterek ustawiony na maksa, czy tam chociaż na połowę gwizdka, to ta woda po prostu płynie tak, o, w ten sposób, pod takim kątem, więc no troszeczkę to jest, ja bym to rozwiązał już w tej chwili trochę inaczej, tak mi się wydaje, no ale słuchajcie, trzeba wziąć pod uwagę, że ta woda jest właściwie cały czas podmieniana, czyli dwa razy dziennie robiąc tutaj nawilżanie tego, pracując właśnie tymi nawilżaczami, tymi spryskiwaczami, dostaje się tutaj przynajmniej kilka litrów wody. I te kilka litrów wody co kilka dni trzeba wymieniać, czyli po prostu ubieram tej wody z baniaka i ją po prostu wylewam. No i cały czas pracują te nawilżacze, więc wszędzie tutaj właściwie rozwijają się bakterie, gdzie się da. I woda jest często podmieniana, więc no to też jest no, trochę inny baniak, zupełnie inny baniak niż zazwyczaj mamy u siebie, gdzie rzadziej się podmienia wodę i rzadziej się ją uzupełnia, prawda? 30. Staram się czytać na bieżąco te wasze komentarze, a tak a propos właśnie chciałem pozdrowić jedną fantastyczną grupę na Facebooku pod taflą wody. Nie wiem, czy ktoś mnie z tafelków ogląda w tej chwili. W każdym razie bardzo serdecznie chciałem pozdrowić was wszystkich. Bardzo fajna, bardzo sympatyczna grupa. Naprawdę wspaniali ludzie tam są. A wracając do riparium. No, w tej chwili zdecydowanie większa jest wilgotność, kiedy są szyby założone i... <laughs> Cześć Aquafish.
Kiedy są szyby w całości zapełnione i zamknięte, kiedy nie ma tego filterka i więcej tej wilgoci się tam utrzymuje. Kolejną rzeczą, którą zmieniłem, to jest dołożyłem trochę światła kolorowego u góry i tam jest pasek, dwa paski. Ile litrów wody tam jest? Szczerze nie wiem. Będzie coś koło 70, wiesz, tak mniej więcej jak jest do pełna nalane. A wracając do obsady, bo nie powiedziałem jeszcze całej... Czekaj. Właśnie nie da się specjalnie tam nic zamontować. Wylot to jest rurka, chyba żebym ją przytkał, nie wiem, może tampona tam włożyć, cholera, no nie wiem, nie mam pojęcia. Wylot od rurki jest bardzo mały, filterek jest tutaj, rurka prowadzi mniej więcej tak po całości tego baniaka i wychodzi z tej strony, nie? Więc zresztą tam chyba widzicie, jest taka rureczka i to jest rurka właśnie od filtra. Ją tak specjalnie nie widać, ale to jest rurka właśnie od filtra, od wylotu z filtra i ona leci do tego wodospadu. Ogólnie rzecz biorąc, ostatnio firma Terradice zrobiła nowy baniaczek i po prostu szczerze powiedziawszy szczena mi opadła i majtki też, bo ten baniak jest po prostu kosmiczny, kosmiczny. Ja nie mówię, że mój baniak jest zły czy coś tam, nie? On sobie też jeszcze rośnie, tylko że w miarę jedzenia, jak to mówią, apetyt rośnie i ja bym też już w tej chwili chciał dużo większy baniaczek. Może mi się kiedyś w końcu uda zrobić coś z dwusetką, ją zabudować czy coś i wtedy zrobić z niej właśnie jakieś takie duże wiwarium, paludarium, riparium. Najbardziej właśnie podobają mi się zbiorniki w stylu riparium, czyli brzegu rzeki i te wychodzące z rośliny z wody zielsko. Coś niesamowitego. W tej chwili tak kombinuję w 45 i powiem wam szczerze, że coraz fajniej to wygląda. Dzisiaj muszę tam zrobić dużą przecinkę. Lampka od Tomka nawet się nieźle sprawdza. Łopatkę by rozprowadzała po wodospadzie. Łopatkę? Jaką łopatkę, Bogdan? Oglądałem nowe lampki Hihiros. Słuchajcie, one są dużo wyższe, bo ja w tej chwili większość lampek jest niskich i nie nadaje się do takich właśnie zbiorników typu riparium, czy paludarium, czy coś w tym stylu. Czyli musiałoby być właśnie na LEDach i musiałoby być no, dosyć mocne i na wysokich nóżkach, żeby to oświetlić. I taki zbiornik kombinuję. Nie wiem, czy może mi się uda, będąc na jesieni w Polsce, zrobić coś takiego u szklarza, jak wykombinowała firma Ada. Jak specjalnie nie jestem za jakimś tam wydawaniem olbrzymich pieniędzy i staram się to robić właśnie jak najtańszym kosztem. Teraz to powiem Wam, że ten ich wynalazek jest po prostu kapitalny. Nie wiem, czy widzieliście u mnie na kanale. Zrobili coś właśnie w stylu vivarium, w stylu riparium. Na dole małe akwarium i woda spływająca po tylnej ściance, nie? Która jest obsadzona roślinami. I taki mam plan, takie mam założenie, że jak pojadę do Polski i udam się do jakiegoś w miarę mądrego szklarza, to czy uda mi się coś takiego właśnie zrobić. I tam bym musiał właśnie do tego lampkę wykombinować. Kolanko. Tak, tylko że Bogdan, tam specjalnie nie ma jak tego kolanka zamontować, wiesz? Ten wylot jest wmontowany, tak że go w ogóle praktycznie nie widać. Więc ja ci go mogę pokazać z bliska, jak on wygląda. Ten wylot. Widać w ogóle wylot? Widać za to buckę, prawda? Bucka wreszcie zaczęła powoli rosnąć. Tak dla porównania, popatrzcie, tu jest wąkrota. Wąkrota wszędzie u mnie rośnie jak, no olbrzymie ma liście, jest wielka, tutaj po prostu ma takie malusieńkie liście. Najprawdopodobniej to jest po prostu spowodowane brakiem światła. A tak jak już łapą macham, to wam pokażę. Trochę mi tu niewygodnie. Pokażę wam z bliska, jak to zarosło. Tutaj jest zdecydowanie chociażby trochę do przycięcia, prawda? To by trzeba poprzycinać trochę. Obsada już jest dobrana i raczej jej nie będę zmieniał. Są ramireski, są otoski i kirysek malutki. Są jeszcze ślimaki ampularie, które no, są ze względu na to, że z innych baniaków po prostu uciekają. Ale myślę, że ta obsada tutaj zostanie. I tak to wygląda. Filtr zewnętrzny był, to był JBL 700, E700 i się zebździł. Jednak no niestety przy filterku zewnętrznym Przy filterku zewnętrznym ta szyba jest tutaj odsunięta, która jest, no najczęściej tutaj jest szyba po prostu. Teraz, żeby było jasno i wyraźnie, żebyście mogli to obejrzeć z bliska, to szybę zdjąłem. Tak się zacinam troszeczkę, bo staram się, wiecie co, czytać wasze komentarze i na bieżąco odpowiadać i przynajmniej być na bieżąco z wami. I tak trochę to dziwnie brzmi, bo człowiekowi ciężko jest się skupić na kilku rzeczach naraz, czyli załóżmy opowiadanie o zbiorniku. Nie, na skalary absolutnie to ten zbiornik się nie nadaje. Ogólnie rzecz biorąc, jestem przeciwnikiem dużych ryb, chyba że to jest naprawdę wielki zbiornik. Dlaczego jestem przeciwnikiem wielkich ryb i dlaczego jestem przeciwnikiem dużych roślin, bo też jestem przeciwnikiem dużych roślin, zwłaszcza w małych baniakach, bo po prostu zmniejszają je optycznie. Cześć Dragonstone, bo posprzątaj jeszcze moje, bo ja muszę jeszcze przynajmniej w 45 i w 25 zrobić porządek. Ale wracając do tematu. Duże rośliny zmniejszają optycznie zbiornik i tutaj też starałem się sadzić, jeszcze dosadzać właśnie w miarę małe rośliny o drobnych liściach, żeby ten zbiornik się powiększył. No niestety to będę musiał chyba usunąć, bo mi po prostu marnieje. Piękny był kwiat, rósł w doniczce, a po posadzeniu tutaj, niestety tutaj jest bardzo duża wilgotność i właściwie jego korzenie praktycznie są cały czas zanurzone w wodzie albo w takim, no w błocie. Dużo roślin sobie radzi w takich warunkach, no ale niestety niektóre nie. Tutaj, tak jak mówiłem, no powoli baniaczek się rozwija, coraz więcej staram się dosadzać mchów, więc mchy tutaj głównie będą u babci w Białorusi, to pozdrów babcię. No właśnie, i to jest Aquafish, no właśnie, całkowicie się z tą zgadzam. A tak a propos, wracając właśnie do biotopów i do różnych takich ciekawostek, to tutaj jest moje buckarium, które jest kompletnie właściwie w tej chwili bez opieki. Tak po prostu zostawiłem jakiś czas temu, zresztą widać nawet po odparowanej wodzie. I I sobie żyje własnym życiem. Nawet nie karmię krewetek, nic kompletnie przy tym baniaku nie robię. Krasnorosty trochę porosły, jak widzicie, wylot z filtra, ale tak ogólnie rzecz biorąc nigdzie specjalnie więcej ich nie widać. Bucki nie narzekają, powolutku, powolutku sobie rosną. Tutaj nie ma CO2, nie ma nawożenia, nic, po prostu kompletnie, tylko czasem trochę wody doleję. Raz mniej więcej na miesiąc podmienię tutaj 2 kubki wody i to tyle, 7 litrów wody bieżącej. I coraz bardziej, słuchajcie, lubię właśnie zbiorniki, które nie wymagają ode mnie specjalnie dużej uwagi. I tak a propos właśnie takich zbiorników, to kombinuję teraz, co zrobić z kolejnym zbiornikiem. Ponieważ 25 żona mi kazała zlikwidować i koniec kropka, postanowiłem z racji tego, że pamiętacie moje bagienko w ogóle na parapecie? Ten zbiorniczek, który założyłem mniej więcej rok temu i tak, mniej więcej rok temu i właściwie nic z nim nie robię, tylko dolewam wody. Niestety wam go w tej chwili nie pokażę, bo tam jest powieszana zasłona, żeby tutaj nie było za dużo odblasków na tej szybie. Ale zbiornik chyba niedawno wrzucałem na Tramala, chyba nie, ale na kilku forach. Jak będziecie chcieli, to wrzucę go również na Tramala, jak wygląda ten zbiorniczek po roku czasu kompletnie bez dotykania. I chcę sobie zrobić w tej chwili też taki zbiorniczek, tylko z tych roślin, które mi po prostu wszędzie wyłażą z baniaków. W 25 jest całkiem sporo takich roślin, w 45 jest mnóstwo i w 200 też jest bardzo dużo takich roślin. I chcę sobie zrobić po prostu malutką plażę i dużą wyspę, na której po prostu będą rosły rośliny takie, które już przeszły w emers. I to sobie postawię na parapecie, dołożę do tego ewentualnie lampkę, która będzie to 2-3 godziny dziennie ewentualnie doświetlała. I tak się zastanawiam, czy to dobry pomysł, czy nie. No chcę, żeby to był w miarę naturalny zbiornik, czyli planuję tam dać ziemię ogrodową, pod spód ewentualnie jakieś kulki gliniano-torfowe, żeby to dłużej potrzymało i do mniej więcej połowy zalać ten zbiornik i niech sobie stoi. Tak, żeby po prostu w ogóle nie musieć w nim grzebać.
Wiecie co, 21 minut już marudzę właściwie o wszystkim i o niczym. Powiem wam tylko jeszcze kilka rzeczy na koniec, że coraz bardziej mnie interesują rośliny właśnie emersyjne, hodowane, takie, które żyją w naturze, częściowo pod wodą, czasami pod wodą, czasami nad wodą. I takie zbiorniki myślę, że będę kombinował z takimi zbiornikami. Druga sprawa to są zbiorniki biotopowe. Też zaczyna mnie to coraz bardziej rejcować. Akwarystyka holenderska czy taka roślinna jak najbardziej, tylko człowiek z czasem ewoluuje, w niektórych dziedzinach po prostu dochodzi do takich wniosków, że właściwie no, mógłby to utrzymać i cały czas w tym siedzieć na tym samym poziomie, albo po prostu rozwijać się i zacząć robić coś innego. Ja myślę, że chciałbym po prostu zacząć no, coś nowego, uczyć się i rozwijać i kombinować i uczyć się nowych rzeczy. Tak, w porównaniu do siódemki to jest kolos, masz rację. W porównaniu do dwusetki to jest maleństwo. Dwusetka też jest prawie pogrążona w tej chwili w półmroku, a pokażę wam ten bajzel z daleka. Tak to wygląda, wszystko wygaszone, żeby po prostu nie było odblasków, nie? No. Tak wygląda piwnica Tramala. Tramal ma dzisiaj wolne i pierwsze wolne właściwie chyba w tym roku, a przynajmniej od pół roku, kiedy jestem sam w domu kompletnie, bo rodzinka wyjechała na urlop i wreszcie mam okazję zacząć coś pogrzebać przy tej akwarystyce. I znowu leje. Słuchajcie, u mnie pogoda jest dzisiaj naprawdę zwariowana. Zaczynam coś robić na dworze. Live na grupie pod taflą. Wiesz co?